Lucky Luke. Z Ohio kurz pokrywa twarz. Kapelusz jego dobrze znasz, to słynny caballero. Ze strachu dziki zachód drży. On rewolweru mistrzem i powala muchę jednym strzałem. Pustynię on przemierza znów. Telefon niepotrzebny mu, to kowboj dzielny, lecz samotny. Lucky Luke nie boi się nikogo. Lucky Luke Daltonów karci srogo. Lucky Luke nie boi się nikogo. Dorwać świadka.
Miałem się stawić incognito. Naprawdę jestem Lucky Luke.
Znam sprawę, proszę pana.
Pan Luke przyszedł, panie sędzio!
Dziękuję, że pan przyjechał. Zatrzymaliśmy Smileya Bang Bang Laughtera.
Króla napadów w Nebrasce? Ile razy go łapałem po to, by został zwolniony z braku dowodów lub świadków?
Teraz mam świadka i zapewniam, że sprawa jest wygrana. Profesor Oscar Tinyboots, nowojorczyk, który bada tutejsze ślimaki, widział, jak zastrzelił kojota pod Kansas City.
Kto był ofiarą?
Kojot, jak powiedziałem. W Kansas kojoty są gatunkiem chronionym. Żeby nie było za dużo owiec. Dzięki Tiny Bootsowi w roli świadka sąd może go skazać na sześćdziesiąt siedem lat.
Mam eskortować gagatka do Saint Bob?
Zgadza się, tak szybko jak to możliwe. Podobno Laughter obiecał pięć tysięcy dolarów za głowę profesora. Ale najpierw poznaj Oscara Tiny Bootsa.
Cieszę się, że mogę pana poznać. Jestem Mini Tiny Boots.
Lucky Luke.
A to jest Oskar. Oskarze? Przestań się zachowywać jak dziecko. Oskarze, zrób co do ciebie należy. Nie będę powtarzać.
Nie chcę jechać!
Jesteś urodzonym bohaterem, kochanie. Twoje nazwisko znajdzie się wśród najwybitniejszych ludzi, dobroczyńców ludzkości. Zresztą pan Luke jedzie z nami.
O nie! To ma być nasz ochroniarz? Co za pożytek z takiego anorektyka? Nie jadę!
Lucky Luke jest najszybszym strzelcem.
Chciałbym zobaczyć, jak szybko pan strzela, jeśli można.
Zdumiewające!
Eee, bubel za trzy tysiące dolców.
Trafiasz w monety, ale czy dasz radę milionom płatnych morderców, którzy mnie ścigają?
Oskarze, przestań!
Au!
Jedźmy, będzie dobrze.
Pani też jedzie?
Póki śmierć nas nie rozłączy.
Więc to jest ślepa miłość.
Proponuję skuteczny podstęp. Przebrani za żołnierzy prześlizgniecie się z kawalerią jadącą do Fortu Bob.
Przebieranie się za żołnierzy jest absurdalne, irracjonalne!
Ten pociąg zawiezie nas do Saint Bob szybciej niż konie. Proszę się wtopić w otoczenie.
Niedobrze mi, pełno tu zarazków. Chcę wrócić do domu!
Choruję w pociągach, jak zwykle. Bohatera boli brzuch tylko wtedy, kiedy ma w środku kulę.
W porządku?
Nie! Jestem jedną nogą w grobie, mam dezynterię i pewnie cholerę, a w dodatku złapałem jakąś zarazę z powietrza.
Mm.
Przepraszam, to miejsce jest wolne?
Co to za hałasy? Baczność! Wojsko to nie zabawa, chłopcy!
Czuję się lepiej.
O.
Za ten numer wypolerujesz buty całemu regimentowi! Jeszcze zrobię z ciebie żołnierza, ty słabeuszu!
Ja, światowej klasy specjalista, muszę polerować buty tej bandzie prymitywów w mundurach, którzy po prostu...
To nawet lepiej, Oskarze. Mówią, że co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Ile butów wyszoruje, zanim się trochę wzmocni?
Nie mogę zdjąć, poruczniku! Pomóż mu!
Człowiek za burtą. Coś mi mówi, że powinniśmy się przesiąść na konie.
Zaraz go zabiję! Dezerterują! Jeszcze jeden! Śmierć dezerterom! Dobrze, tchórze! Dezerterujcie!
Myślicie, że to rozkaz, czy co?
Śmierć dezerterom!
No, zaraz oddam lunch!
Na koniu też choruje?
Odpoczniemy trochę, a potem ruszymy cwałem. To będzie znacznie przyjemniejsze niż galop.
Absolutnie się nie zgadzam. Chcę wracać do Nowego Jorku, nie wytrzymam z tymi końmi, świrniętymi żołnierzami. I czy wspomniałem o koniach, czy nie bardzo? Co?
Do usług, świrnięty przyjacielu.
Te konie są takie głupie! W ten sposób nie dogonimy nawet ślimaka!
Kryć się!
Poddaj się! Ręce do góry, dezerterzy!
Dalej, Oskarze, broń nas! Pokaż, że jesteś bohaterem!
Mylisz się! Nigdy nawet nie stałem koło bohatera i nie zamierzam nim zostać teraz! Nie, nie!
Oskarze, nie zawiedź mnie, bo pożałujesz! Już!
Ugryzło mnie!
O, proszę zabrać rannego, ja zabezpieczę tyły.
Tak jest, sir!
Poddaj się, dezerterzy!
Przejedziemy przez pustynię. Ominiemy miasta, gdzie mogą czekać mordercy. Dla zatarcia śladów użyjemy starej indyjskiej sztuczki. Będziemy ciągnąć gałęzi.
Fascynujące!
A nie powinniśmy poszukać hotelu z łóżkami i obsługą?
Będziemy spali pod gołym niebem jak dzikie zwierzęta.
Gorąco mi, pić mi się chce, jestem zmęczony i bolą mnie te pośladki.
To choroba pustynna. Zdarza się.
Umrzemy na tej beznadziejnej pustyni. Sępy zjedzą nasze ciała, zanim zdążymy ostygnąć. Już nigdy nie zobaczę moich ukochanych ślimaków i ich cudnych, ruchliwych czułków. Wracam do Nowego Jorku.
Oskarze, jesteś taką ofermą. Weź się wreszcie w garść!
Jeśli nie, to wpadnie pan w łapy Lankiego i porucznika Stewborna.
Uciekinier w dzikim terenie zawsze zdradzi swoją obecność. Może to być widoczny znak, jakiś dźwięk albo zapach. W mieście, jeśli kogoś szukasz, pytasz ludzi.
Nikczemni tchórze!
Oskarze, wyobrażałeś sobie, że będziemy jechać konno przez pustynię jak Samson i Dalila, ścigani przez morderców i prowadzeni przez prostego kowboja?
Samotnego.
To jeden z moich koszmarów. No? Co to?
Hmm? No.
Ślimak!
A?
W tak nieprzyjaznym miejscu niewiarygodne! Ślimak ginie przy wilgotności poniżej osiemdziesięciu procent. Natknąłem się na mutanta!
A propos ślimaków, lepiej przyspieszmy kroku.
Mały pustynny twardziel. Ochrzczę cię tajni butus pustynnikus.
Hmm? Stara indiańska sztuczka. Gałęzie ścięte półtorej godziny temu pozacierały ślady trzech średnio obciążonych koni. <laughs> Stara jak świat. Tylko ślepy gamoń nie rozpozna końskiego łajna, gdy w nie wdepnie.
Koń albo bawół.
Był jeden, więc musi być ich więcej.
Przypominam, że jest pan w niebezpieczeństwie, a czas ucieka.
Nie szkodzi, to odkrycie jest ważniejsze niż wszystko inne, nawet ja.
Nauka, szlachetna przygoda. Jest coś bardziej fascynującego? Co to za życie?
Stać!
O!
Dezerterzy!
Znów kłopoty. Nie jesteśmy żołnierzami. Jestem Lucky Luke, wysłannik rządu. Pełnimy tajną misję.
A ja pochodzę z Plutona.
Naprawdę?
Musimy dotrzeć do Saint Bob. To pilne.
Macie natychmiast zawrócić, bo staniecie przed sądem polowym i zostaniecie rozstrzelani!
Patrzcie!
A?
Następny!
A?
A nie, to tylko kamyk.
Nareszcie jakaś wskazówka!
Dezercja! Odmowa rozstrzelania i skrępowanie oficera! Rozstrzelają was, ale zastrzelą was od tyłu i głową do dołu!
Nie ma sprawy, zapamięta.
A!
Co on tu robi?
Dezerter! Aresztuję cię! Poddaj się! Albo walcz o wolność! Tchórzu! Jak śmiesz uciekać! A, ty tchórzu!
Te chmurki są rzadkim zjawiskiem meteorologicznym.
To sygnały dymne. Oznajmiają naszą obecność. To terytorium Indian.
Indianie mają zamiar nas zjeść?
Indianie nie jedzą ludzi, a to plemię jest spokojne, przynajmniej z zasady. Jednak na wszelki wypadek ominiemy ich drogą przez suchy jar. A poza tym kończy się woda.
Będę was ścigał do śmierci!
Och, stajnie. Miasto musi być blisko.
To jest miasto. Zaczekajcie na mnie. Tu kręci się mnóstwo zbirów.
No, Oskar też potrafi być zbirem. Pokaż panu Luke'owi, jakim jesteś zbirem.
O!
Co ten gamoń sobie wyobraża, że jest ważniakiem?
Lemoniadę i proszę to napełnić.
E, napój mleczny poproszę.
Okropny zapach. Powinien pan wiedzieć. Podstawowa higiena to nie kwestia środków, ale godności.
Proponuję zanurzyć ich w smole i wytarzać w pierzu.
Tak! Nie, jestem z Nowego Jorku!
Wychodzimy.
Co za niespodzianka! Wstąpiłem po wodę, nie sądząc, że was spotkam. Chodź tutaj, Nibuc, chyba że chcesz zostać wdowcem.
Jeśli podejdę, ona zostanie wdową.
Cóż za dylemat.
Hej, ty, oni są nasi.
O nie, ja byłem pierwszy. Jestem z Nowego Jorku.
Od razu widać, że też jesteś ważniakiem. Wszystkich do smoły i pierza!
Śmierć dezerterom!
Musimy szybko dotrzeć do Saint Bob. Mając ich wszystkich na ogonie, przetniemy terytorium Indian, nie zwracając niczyjej uwagi.
Jeśli to są spokojni Indianie, to wolę nie natknąć się na tych wojowniczych.
Musi być jakieś wyjaśnienie. Pójdę pomówić z ich wodzem.
Chyba są głodni. O, patrzcie! Tiny Butus pustynnikus! Lubią ślimaki, więc nie są źli.
Wodzu buńczuczny bursuku, trzy blade twarze wtargnąć na nasz teren.
Oskalpować je!
Czemu chcesz nas skalpować? Przecież żyjecie w pokoju z białymi.
Bo my być w złym humorze dlatego.
Już dobrze, co się stało?
A?
Trochę się zdenerwowałeś, prawda? Możesz powiedzieć.
Wielki żużubi, nasz święty zwierzak, zachorować! Tajni butus pustynnikus!
Wielki żużubi chyba zwariować, ciągle się wiercić. Szaman nie móc czytać przyszłości z jego śluzu.
Ma pasożyta. Muszę operować.
Mały wojownik o szklanych oczach jest wielkim szamanem ślimaków. Wyleczy waszego żużubi.
Wynosić się! Oskalpować!
O? Czekaj! Spójrz. Tego znalazł na pustyni konającego i go wykurował.
Dobrze, niech mały wojownik wykurować żużubi, lecz jeśli się nie udać, zapłacić życiem!
Nie mam przy sobie skalpela.
Będzie pan musiał improwizować. To nasza jedyna szansa.
Szczypce, zrób nacięcie. Tu, nie, bardziej w prawo, szybko. Gąbka.
Strasznie dużo śluzu.
To pot. Tomahawk. Szabla. Krzemień. Szufla, szybko! Powiększ nacięcie! Stracimy go, szybciej! Gąbka, mini! Widzę pasożyta! Nie, nie, to nie on, tak, tak, widzę go! Topór szybciej! Wyjąłem! Mini, możesz zaszywać. Uch. Udało się!
Dzięki tobie, plemię, odzyskać przyszłość!
Widzieć długą, jasną drogę śluzu.
Dlaczego pierzasty człowiek przeszukiwać terytorium wielkiego Żużubi?
E, e, poszukuję trzech bladych twarzy. Małej, wysokiej i zwalistej jasnoblond.
Przyjaciel czy wróg?
To... E, e, przy, przyjaciel?
To dobry koleś.
E, A, a, oślizgły ślimak? A, wynoś się! Co? Powiedziałem coś?
Saint Bob, dotarliśmy.
Tak szybko?
Gmach sądu jest na wprost.
Za pięćset stóp będziesz bohaterem, Oskarze.
Chyba pośmiertnym.
Jak to zrobiłeś?
Heroicznie!
Nie, niemożliwe.
No cóż, chodźmy na salę rozpraw. Szeryfie, sprowadzić oskarżonego. Rozpoczniemy proces. Najwyższy czas. Proszę o ciszę! Oto oskarżony Smiley Bang Bang Laughter. Proszę o ciszę! Oto świadek Oskar Tiny Boots. Cisza, bo będę zmuszony wszystkich wyprosić. Niech świadek zajmie swoje miejsce. Panie Tiny Boots, co pan widział?
Kto? Ja, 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 ja nic nie widziałem. Noszę okulary, ja nic nie widzę.
Proszę nie wstawać.
Widział pan wcześniej oskarżonego pana Laftera?
Eee, myślę, może... E, e, tak, tak, myślę, że no chyba tak.
Widział pan oskarżonego?
Tak.
A co on robił?
O, no, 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 on, on... On zastrzelił kojota! To prawda, widziałem! Ale pewnie zrobił to niechcący.
Smileyu Lafterze, skazuję cię na sześćdziesiąt siedem lat więzienia!
To twoja wina, ty nieudolny gamoniu!
Dam dwadzieścia tysięcy dolców za twoją bezwartościową głowadanki!
Co? Przestań, Smiley!
Mój bohaterze!
Tak Oskar pokonał Goliata.
Mój wojowniku!
No, teraz, kiedy już ta uciążliwa sprawa jest załatwiona, możemy zająć się poważnymi i dogłębnymi badaniami nad Tinybutusem Pustynnikusem.
Tak, skarbie, zrobimy jak zechcesz. O, ale to bezpieczne?
Mini, nie mogę uwierzyć. Przecież udowodniliśmy, że jestem bohaterem, prawda, Lu... Y, panie Lu... Y, gdzie on jest?
Dzielny, samotny kowboj. Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. W wersji polskiej udział wzięli Grzegorz Kwiecień, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Grzegorz Falkowski, Modest Ruciński, Robert Tondera, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Dariusz Błażejewski, Monika Wierzbicka, Hanna Kinder-Kiss i inni.